Siemano, no i dzisiaj otworzymy se FIFA 2024. Już są te karty. I tutaj otworzymy mały zestaw. Są trzy karty, limita i album. No to otwieramy. O. I mamy tutaj trzy saszetki. Taki jakiś tutaj jeszcze gazetka. No tutaj chyba coiny to są. Tu jakaś limitka. Tu jeszcze coś. Jeszcze chyba limitka. I mamy album. No. I mamy ładny album. Album na razie położymy tam. I zaczniemy <clears throat> może z limitek. Dobra. O. I mamy tutaj limitkę. Z czego wiem. No i mamy Bobby rekordowa raid. Dobra, tu mamy go. To sobie tu zabierzemy. I otworzymy jeszcze. O. I mamy Top Mastera! Jest! Mamy tutaj Top Mastera. Jest! Od razu mamy. Dobra, mamy tutaj już dwie karty. I otworzymy saszetki jeszcze. Może nam jeszcze coś wpadnie. Mamy jeszcze Top Mastera! Ja cię kręcę! Mamy jeszcze Top Mastera. What? Dobra. Tutaj mamy jeszcze. Dobra. No i mamy tu takie karty. No i mamy tutaj znowu saszetkę, ale dwa Top Mastery już od razu.
Dobra. Mamy tutaj kartę. Mamy jeszcze. Jeszcze. Tutaj. Dobra, i skład. I ostatnia saszetka. O. Mamy tutaj gościa takiego, bramkarza z Liverpoolu, Salaha. No i mamy jeszcze kogoś. Fira. O, i mamy klub. No, mamy jeszcze tutaj do tego plakat. Nie wiem, czy będzie całego widać. Tutaj mamy jakąś taką grę i mamy plakat. Dobra, dzisiaj mamy tutaj fajne karty. Zaraz je zbiorę szybko. Dobra. Szybko tak zobaczymy, co tutaj jeszcze jest. O. Mamy dzisiaj tych dwóch. A nie, mamy tych dwóch. Czekajcie, ja już zapomniałem. A nie, mamy tych dwóch, no. Dobrze wtedy powiedziałem. Mamy tych dwóch. Chciałbym mieć jeszcze tego, tego. No, Haalanda chciałbym jeszcze mieć. No i tamte inne. No i mamy dzisiaj dużo kart fajnych. No i ja jeszcze chcę nagrać w inny raz, jak te karty w album składam. No i widzimy się w kolejnym odcinku. I chciałem wam pokazać, że mam tutaj już z 2023 cały album. No cały album. Mam tu jeszcze jakieś inne karty. Mam cały album. Wszystkie Momentum Top Mastery i będę chciał zebrać całą kolekcję tych. Było dzisiaj wszystko. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pa!